<clears throat> 21 maja 2020 roku. Po intensywnej koncentracji na <laughs> miłości mojego życia, może nie do końca rozumianej jako konkretna osoba, bo trudno się połapać teraz w tym wszystkim, ale rozumianej jako pewna relacja ducha z duchem. Wracam do mojej pracy. Droga Światła. Droga Światła, którą ja tworzę, jest nieco odmienna od tego, co zwykle kojarzy się z drogą światła. Ma część czynną, czyli aktywną, i bierną, czyli receptywną. Zaczyna się od pytania, które otwieram chyba dość jasno. Ten przełom światła przez nie tylko mrok, ale jakiekolwiek blokady, bariery zbudowane na drodze do wolności ducha, swobodnego istnienia, swobodnego życia. Na początek uderzam w największą potęgę naszego świata od 2000 lat. Czy życie Jezusa jest skażone śmiercią niewiniątek? Nigdy za to nie przeprosił, a przynajmniej nic nam o tym nie wiadomo. Takich pytań na pewno jest więcej w każdej religii. Część drogi receptywna, święte pisma, literatura piękna, historia, sztuka, w tym muzyka, filozofia, języki. Chodzi oczywiście o języki obce, na przykład język ojczysty, być może również inne języki, ale rozumiane jako znaki niosące pewne znaczenia.
Aktywna część drogi. Wykłady, literatura piękna, chodzi o tworzenie własnych wykładów, własnej literatury pięknej, sztuki, filozofii, opis świata, rozważania i dialogi. Dialogi z samą sobą. Uczę się i tworzę mocą Ducha Świętego. I Agnieszka Justitia Pierwsza Onestiańska oczywiście. Chciałam dodać publikację do tej drogi. Juliusz Kleiner, w kręgu historii i teorii literatury. Romantyzm. Część druga, cechy istotne romantyzmu. Punkt czwarty. Konflikt jednostki wyjątkowej ze światem i jej apoteoza. Zmiany oczekiwane miały przynieść poprawę losu ogółowi. Istniały już w tej epoce prądy poprzedzające socjalizm, furieryzm, saint-simonizm. Cel ewolucji społecznej upatrujące w szczęściu najliczniejszej i najbardziej dotąd upośledzonej warstwy społecznej. W ślad za nimi przyszedł socjalizm Marksa. Ale romantyczne niezadowolenie było zasadniczo indywidualne. Świat jest zły, ponieważ nie odpowiada postulatom jednostki wyjątkowej. W czasach, w których rozkład ustroju społecznego sprawił, że jednostka czuła się wyzwolona, ale i osamotniona, zasadniczym problemem stało się znaczenie jednostki, jej stosunek do świata, to jest do całości, którą znajduje ona poza sobą, jej konflikt ze światem. W konflikcie tym jednostka i świat pojęte są jako dwie strony stojące na jednakowym poziomie. Jednostka jest siłą równoważącą wobec całej istniejącej poza nią rzeczywistości. W razie starcia się dążeń jednostki z przeciwstawioną jej sferą rzeczywistości zewnętrznej, jednostka może stanowić wyższą wartość. Może uprawniona być do żądania, by świat odpowiadał jej pragnieniom. Tym bardziej uprawniona jest do skargi i do buntu. Buntowi romantycznemu wyraz namiętny dał Byron. I bunt ten, czasem brzmiący tonem pozy fałszywej, trwał w byronizmie.
Pojawiła się na przełomie wieku XVIII i XIX filozofia mieszcząca sformułowania filozoficzne owego paradoksalnie pojętego stosunku. Według filozofa niemieckiego Fichtego kosmos jest tworem jaźni. Ja pierwotne, pierwotna świadoma siła twórcza przeciwstawiło sobie to, co nim nie jest. Nie ja. Wynika z tej koncepcji, że jeżeli idzie o stosunek jaźni do niejaźni, wyższa jest jaźń. Fichte mówił o jaźni absolutnej, prajaźni, która w systemie jego zastępowała miejsce Boga. Nie mówił o rzeczywistej, danej w doświadczeniu odrębnej jednostce ludzkiej. Romantyk jednak dokonał, rzec można, skoku z przestworów siły światotwórczej w realność życia własnego, osobistego. I swój stosunek rzeczywistej jednostki do otoczenia pojmował jak gdyby stosunek jaźni do niejaźni. Następuje skrajne wyodrębnienie i wywyższenie jednostki, jej przerost. Zasadnicza postawa romantyczna to samotnictwo, odgraniczenie się od tego, co jest poza danym indywiduum. Zasadniczy konflikt to konflikt jednostki ze światem. Oczywiście nie idzie tu o każdego, byle jakiego człowieka. Romantyk czuje się jednostką wyższą, wyjątkową i tylko o jej stanowisko toczyć gotów walkę. Indywidualizm jego to nie jakaś ogólna obrona praw człowieka, to indywidualizm elitarny. Z rozluźnienia praw, które cechowało epokę, wysnuwał wniosek o swym stanowisku ponad prawem. Buntował się przeciw wszelkim więzom. Nie powinny mu drogi wyznaczać prawa ogólne obowiązujące wszystkich. Nie powinno go krępować to, co się dzieje w świecie. Jego jaźń jest miarą, według której należy wszystko ocenić. Wszystko ma być tylko sposobnością do ujawnienia, rozwinięcia i spotęgowania jaźni. Jaźni tej nie obowiązuje nawet konsekwencja. Dowolnie, kapryśnie, coraz to inną może się okazać przy każdej sposobności. Stawał się indywidualizm elitarny romantyki indywidualizmem skrajnym i anarchicznym. Zdawać by się mogło, że takie pojmowanie człowieka jest wyrazem poczucia potęgi. Bywa tak istotnie, na przykład u Mickiewicza, gdy w Farysa wciela potęgę skrajną jednostki.
Ale wywyższenie jaźni bywa też maskowaniem słabości. Jednostka przeciwstawia się światu i wmawia sobie i innym, że jest od niego wyższa, ponieważ niezdolna jest przystosować się do jego wymagań. Niezdolność przystosowania się do świata stanowi tragedię romantyczną. Może się w tym przejawiać fałszywe postawienie psychiki wobec świata, choroba romantyczna. Jednostka, którą się romantyzm zajmuje i której przyznaje prawa szczególne, to jednostka wyjątkowa. Za taką uważa się człowieka twórczego, artystę, poetę. Apoteoza poety zaznacza się wyraźnie w tym prądzie. Ogromne znaczenie, jakie w całej Europie zdobył sobie Voltaire, król opinii postępowej, torowała drogę takiej apoteozie. Goethe staje się przedmiotem ogólnoeuropejskiego kultu. Saint-Simonista Piotr Leroux, nie jestem przekonana, czy poprawnie czytam, uznaje poetę za zwiastuna przyszłości, za rewelatora, czyli objawiciela prawd nowych. Taką to rolę przypisuje sobie Wiktor Hugo i takie znaczenie zdobywa sobie Mickiewicz jako wieszcz utożsamiający się z narodem. Tak pojmuje dostojeństwo poety słowackiego. To dla tych, którzy bzdury opowiadają o romantyzmie i próbują go wsadzić w jakiś transhumanizm lub inne tym podobne filozofie. No już mam nadzieję, że komuniści nie mówią, że są romantykami, <laughs> choć być może <laughs> gdzieś tam jakieś poszukiwanie lepszego świata ich łączy z tym, co romantyczne, co tak bardzo onestiańskie, tak bardzo agnipolitańskie, bo Agnipolitania to przecież, prawdziwa Agnipolitania to przecież nic innego jak Onestia. Teraz nazywa się Onestią. Jest to szlachetne królestwo. Jest to droga światła, droga światła, jakiej dawno nie było w naszej świadomości, bo wierzę, że już ktoś tą drogą ruszył i dziś przyszedł czas na to, żeby ktoś prowadził i tworzył tę drogę dalej.